Witam. W tym odcinku chciałem powiedzieć, które wyposażenie trzeba mieć i jakie, by zacząć nagrywać na YouTube'a. Jeśli chodzi o komputer, to na pewno będzie potrzeba mieć dobry procesor. Taki komputer może być dobry. Jeśli chodzi o komputery, komputery są drogie. Komputery są drogie, bo kosztują co najmniej 2000 zł taki dobry komputer. I taki dobry komputer za minimalną cenę, no może nie za minimalną, bo są tańsze o wiele, ale taki dobry to jest komputer Lenovo Essential. I to jest bardzo dobry komputer za 2600 zł. Bardzo dobry jest. Mikrofon może być inny. Mikrofon może być inny, bo jest dużo dobrych mikrofonów, ale są tanie mikrofony. Na przykład taki dosyć dobry mikrofon za tanią cenę do 300 zł to jest mikrofon Audio Technica ATR 6550 za 299 zł, cały komplet. Bardzo dobry mikrofon, czasami go używam. Bardzo dobry, ja polecam, przynajmniej ja. No i to jest bardzo dobre wyposażenie. Jeśli chodzi o wyposażenie, to jest, powinno być wszystko, bo jakby to mi wyposażenie, no klawiatury to już klawiatury są różne. Nie będę mówić klawiatur, bo ja ogólnie korzystam z różnych klawiatur i po prostu nie będę mówić klawiatur ani myszek, bo to jest po prostu łatwe do znalezienia i nie trzeba mieć żadnej mega drogiej klawiatury, żeby umieć dobrze grać. To nie jest żadna różnica. Bardziej, żeby komputer lepiej działał. Bo to nie jest żadna różnica na myszkę. Chyba że chodzi o to, czy jakie ma zastosowanie, czy ma jakieś guziki, to już musicie sami sobie wybrać, bo ja nie będę nikogo, każdy ma różne gusty. A i jeśli chcecie się czegoś zapytać, to idźcie do komentarza i napiszcie, ja odpiszę. Więc pa!